Cześć, mam na imię Nikodem i witam Cię serdecznie w imieniu całego zespołu Indeksu w Kieszeni. Przed Tobą poradnik, jak uczyć się, by odnieść sukces w olimpiadzie. Przygotowaliśmy krótki film, podczas którego powiemy Ci o tym, jak wygląda i z jakich etapów składa się olimpiada, z jakimi korzyściami wiąże się start w zmaganiach oraz jak uczyć się, by efektywnie przygotować się do olimpiady. Jako weterani olimpiad, którzy przygotowaniami zajmują się od ponad 10 lat, przygotowaliśmy też kilka cennych wskazówek, na co warto zwracać uwagę podczas nauki do olimpiady. W drugiej części filmu przygotowaliśmy krótki fragment merytoryczny, który możesz potraktować jako przedsmak tego, co czeka Cię podczas nauki do olimpiady. Udanego oglądania!
Cześć. Witam Was na krótkim filmiku instruktażowym, jak zostać laureatem Olimpiady Chemicznej dla szkół podstawowych. Ja nazywam się Adrian Macion i jestem członkiem zespołu Indeksu w Kieszeni. Na wstępie kilka słów o mnie. Obecnie jestem studentem ostatniego roku studiów magisterskich na kierunku biologia na Wydziale Biologii Uniwersytetu Warszawskiego. Wcześniej skończyłem chemię i biotechnologię w ramach Kolegium Międzywydziałowych Indywidualnych Studiów Matematyczno-Przyrodniczych, również na Uniwersytecie Warszawskim. Od kilku lat jestem założycielem i przewodniczącym licznych organizacji studenckich i naukowych, do których należą m.in. Koło Naukowe Biologii Molekularnej UW, Koło Naukowe Astrobiologii Voyager, Studenckie Czasopismo Naukowe Eureka i Polskie Towarzystwo Astrobiologiczne. W zeszłym roku byłem na rocznej wymianie Erasmus i studiowałem biotechnologię na Universidad Politécnica de Valencia w Hiszpanii. Ponadto ukończyłem kilka kursów i innych wymian organizowanych przez instytucje europejskie takie jak Pasteur Institute w Paryżu, Uniwersytet w Heidelbergu w Niemczech, Uniwersytet w Mediolanie i Uniwersytet Karola w Pradze. Dzięki temu poznałem systemy edukacji w wielu różnych krajach, ośrodkach i uniwersytetach i na prowadzonych przeze mnie zajęciach wykorzystuję najciekawsze poznane przeze mnie metody. Uczniowie, którzy decydują się na udział w olimpiadzie i innych konkursach przedmiotowych, potrzebują przede wszystkim dobrej motywacji. Kluczowym czynnikiem jest oczywiście chęć zdobywania wiedzy i poszerzania swoich horyzontów, jednak olimpiady i konkursy oferują również wiele innych bardzo atrakcyjnych profitów.
Do podstawowych należą benefity zapewniane indywidualnie przez każdą szkołę, możliwość prowadzenia eksperymentów w pracowni chemicznej, które ułatwiają naukę chemii, podwyższenie oceny z danego przedmiotu lub nagrody rzeczowe. Olimpiady zapewniają również ułatwioną rekrutację do szkół na dalszych etapach edukacji. Nie tylko pośrednio, poprzez automatycznie znaczne lepsze wyniki uczniów w szkołach, ale również bezpośrednio. Licea zapewniają dodatkowe punkty dla zwycięzców konkursów przedmiotowych. Konkursy szkół podstawowych to również idealna próba sił przed najbardziej prestiżowymi olimpiadami przedmiotowymi już w liceum. Jak wygląda sama olimpiada? Struktura konkursu dzieli go na trzy etapy o wzrastającym poziomie trudności, zakresie materiału i różnorodności zadań. Dodatkowym utrudnieniem konkursowym w porównaniu do materiału typowo szkolnego jest odmienna forma zadań. Uczeń może się więc spodziewać nie tylko typowych, zamkniętych zadań z odpowiedziami A, B, C, D i tylko jedną odpowiedzią prawidłową, ale również pytań z odpowiedziami otwartymi do całkowicie samodzielnego uzupełnienia, zadań polegających na dopasowaniu, uzupełnieniu luk, czy też zadań opartych na eksperymentach. Te ostatnie są w szczególności stresujące, ponieważ większość uczniów w trakcie nauki w szkole podstawowej nie ma możliwości zobaczenia nawet najbardziej podstawowych przemian chemicznych na żywo. Zadania takie mogą dotyczyć przewidywania wyników reakcji, planowania eksperymentów krok po kroku wraz z zaproponowaniem odpowiedniej aparatury i substratów chemicznych, zapisywania reakcji na podstawie obserwacji lub wyciąganie wniosków z określonych wyników eksperymentów. Ponadto liczne zagadnienia dotyczą również umiejętności odczytywania przez ucznia informacji prezentowanych w różnorodnej postaci. Ważne jest więc, aby ucząc się chemii, korzystać z różnych form przedstawiania danych, np. wykresów, tabeli czy opisów tekstowych. Czym wyróżniają się zajęcia z indeksem w kieszeni na tle innych? Przede wszystkim zespół Indeksu w Kieszeni wykorzystuje w pełni autorskie materiały, które dostosowane są do danego kursu i uczniów w tym kursie uczestniczących. Materiał jest stale aktualizowany na podstawie analizy kolejnych etapów olimpiady i podobnych do niej konkursów przedmiotowych oraz dostosowany jest zakresem merytorycznym i zadaniami do kolejnych etapów.
Prowadzący z zespołu Indeksów w Kieszeni są również w stałym dwustronnym kontakcie z uczniami, obserwują ich postępy i przygotowują specjalne paczki materiałów dodatkowych dostosowanych indywidualnie do potrzeb każdego ucznia. Zanim przejdziemy do kolejnej części nagrania, kilka rad od prowadzącego. Pierwsza, najważniejsza i również najbardziej tandetna, nauka na bieżąco. Zamiast raz w tygodniu poświęcać na chemię cały dzień, lepszym sposobem jest rozłożenie sobie materiału na kilka dni, najlepiej na każdy dzień tygodnia. Dzięki temu ilość informacji do zapamiętania na raz ulega drastycznemu zmniejszeniu. Warto pamiętać również o wykorzystaniu zdobytej w trakcie kursu wiedzy w praktyce. Oznacza to, że prócz nauki teorii trzeba również rozwiązywać znaczne ilości zadań. Zespół Indeksów w Kieszeni dysponuje autorskimi zestawami zadań i próbnymi arkuszami olimpiad dostosowanymi do każdego z etapów. Ponadto w razie potrzeb na bieżąco przygotowujemy nowe zestawy z określonych tematów, w zależności od potrzeb ucznia. Jeśli więc ktoś nie czuje się jeszcze wystarczająco pewny w chociażby temacie kwasów organicznych, wystarczy, że się do nas zgłosi i przygotujemy wtedy specjalną paczkę materiałów dostosowaną do danego ucznia. Materiałów zarówno teoretycznych, które w inny sposób przedstawiają wiedzę zaprezentowaną w kursie, jak i również materiałów praktycznych opartych na zadaniach. Przejdźmy teraz do przykładowego zadania, które może pojawić się już na pierwszym etapie Olimpiady Chemicznej. I dotyczy ono reakcji zachodzących w stosunku niestechiometrycznym. Co to znaczy, że stosunek danej reakcji jest niestechiometryczny? Wyobraźmy sobie, że zamiast reakcji chemicznej omawiamy przepis na omlet. Według przepisu do przygotowania jednego omletu potrzebujemy 2 jajek i szklanki mleka. Jeśli w lodówce znajdziemy 4 jajka i szklankę mleka, to nie daje nam to możliwości przygotowania 2 sztuk omletu. Mleka starczy nam tylko na jedną porcję. Widzimy więc, że jeden ze składników śniadania występuje w nadmiarze, a drugi jest w niedomiarze. Składnikiem limitującym i ostatecznie decydującym o ilości produktu jest ten występujący w niedomiarze, czyli w przypadku tego omletu jest to mleko. Treść zadania. Sproszkowane żelazo podlega szybkiej reakcji z licznymi niemetalami. Porcję tego metalu poddano pod działanie siarki. W wyniku reakcji powstał siarczek żelaza 2, czyli sól żelaza.
Poniżej mamy zapisane równanie reakcji. Możemy z niego odczytać, że jeden atom żelaza reaguje z jednym atomem siarki, dając cząsteczkę dwuatomową, złożoną z jednego atomu żelaza i jednego atomu siarki. W ujęciu w większej skali 1 mol żelaza reaguje z jednym molem siarki, dając 1 mol siarczku żelaza 2. Wiemy również, że w reakcji wziął udział 20 gramów czystej siarki i 45 gramów zanieczyszczonego żelaza. W skład zanieczyszczeń wchodziły substancje niereaktywne i było to 15% całego żelaza. Substancje niereaktywne to są substancje, które w tej reakcji nam nie uczestniczą. One są takim masowym balastem tego żelaza. Ostatecznie mamy obliczyć ilość otrzymanego siarczku. Wymieńmy sobie najważniejsze informacje. W reakcji uczestniczy 20 gramów czystej siarki i 45 gramów żelaza, w którym znajdziemy 15% zanieczyszczeń nie wchodzących realnie do reakcji. I w przypadku rozwiązywania wszystkich zadań, które zaczynają się od pewnej treści, bez względu tak naprawdę na długość tej treści, w trakcie czytania zadania ważne jest, żeby podkreślić sobie kluczowe informacje. W tym wypadku kluczowymi informacjami będą substraty, żelazo, siarka, będzie to produkt, siarczek żelaza. W wypadku tego zadania mamy już zapisane równanie reakcji chemicznej, więc ono również będzie tą kluczową informacją. Jeśli tego równania by nie było, to dalsze rozwiązanie zadania trzeba oczywiście zawsze zacząć od zapisu równania. Inną kluczową informacją jest ilość substratów, jednego substratu, drugiego substratu i charakterystyka, dokładniejsza charakterystyka jednego z tych substratów, mianowicie żelaza. Dokładniejsza charakterystyka, która określa to, że 15% tej naszej masy żelaza to były zanieczyszczenia nie wchodzące do reakcji. I po zaznaczeniu sobie tych najbardziej kluczowych informacji możemy je pod treścią zadania, albo jeśli już sobie to rozwiązujemy w arkuszu, gdzieś na brzegu, żeby też nie zajmować zbyt dużo miejsca. To miejsce w przypadku tych zadań otwartych, obliczeniowych zazwyczaj ograniczone. Możemy to sobie zapisać w jakimś notatniku na brudnopisie. To wszystko zależy oczywiście od struktury arkusza. Zapiszmy sobie zawsze te zaznaczone przez nas najbardziej kluczowe informacje. W tym wypadku mamy tutaj masę substratów, siarki, żelaza i charakterystykę, dokładniejszą charakterystykę już wspomnianego jednego z substratów, czyli żelaza, te 15% zanieczyszczeń.
Zacznijmy sobie od policzenia masy czystego żelaza, czyli tej masy żelaza, która realnie będzie w reakcji uczestniczyła, która realnie wraz z siarką wytworzy nam siarczek żelaza, wytworzy nam tę sól. 45 gramów, nasza masa całkowita tej mieszaniny, razy 15%, czyli razy procent zanieczyszczeń, daje nam 6,75 gramów. I te 6,75 gramów to jest nasze 15% zanieczyszczeń. To jest ten element żelaza, tej mieszaniny żelaza, który do reakcji nie będzie realnie wchodził, nie będzie w niej uczestniczył. To jest taki ten wspomniany niereagujący odpad. Masa czystego żelaza 45 gramów, ta masa całkowita, minus 6,75 gramów, minus masa zanieczyszczeń, 38,25 gramów. To jest masa czystego żelaza. Ostatecznie więc otrzymujemy charakterystykę substratów, charakterystykę ilości substratów w postaci masa siarki 20 gramów, masa czystego żelaza 38,25 gramów. Mając już masy substratów, możemy przejść do równania reakcji i rozpatrzeć sobie te reakcje już w ujęciu ilościowym. Z układu okresowego odczytujemy masy poszczególnych pierwiastków. Ważne jest to, aby pamiętać, że nie musicie się uczyć układu okresowego dosłownie na pamięć. Ważne jest, żeby kojarzyć, gdzie są pewne pierwiastki ulokowane. Jak będziecie się uczyć chemii, przede wszystkim chemii nieorganicznej, to te pierwiastki będziecie tak często widzieć na oczy, że bardzo łatwo zapamiętacie, w jakim miejscu układu okresowego są te najbardziej kluczowe. Ważne jest również, żeby dla pewnej puli pierwiastków, ta pula na szczęście w programie do olimpiady jest wyraźnie wskazana. Jest to pula kilkunastu, góra dwudziestu kilku pierwiastków, których skróty literowe należy zapamiętać. No i między innymi właśnie do tej puli wchodzi żelazo i siarka. W zadaniach obliczeniowych będziecie mieli możliwość korzystania albo z pełnego układu okresowego, albo będą obok zadania właśnie takie takie wycinki układu okresowego, tak? Czyli będziemy mieli ten fragment układu okresowego zawierający odpowiedni pierwiastek, który w tym zadaniu występuje. No, w tym wypadku mamy wycinki dotyczące żelaza i siarki. Z układu okresowego możemy sobie odczytać masy poszczególnych pierwiastków, absolutnie nie uczyć się tych mas na pamięć. Układ okresowy powstał właśnie po to, żeby te masy i te charakterystyki pierwiastków z układu sobie odczytywać. My się ich na pamięć nigdy nie musimy uczyć, czy to w szkole, czy to na studiach, czy to już nawet jeśli ktoś będzie chciał prowadzić karierę naukową, tych nazw, znaczy tych mas pierwiastków nigdy nie będzie musiał znać na pamięć. Z układu odczytujemy sobie masy. Dla żelaza jest to 55,85, możemy to sobie zaokrąglić do 56, dla siarki 32,07. I te masy mogą być podawane w dwóch podstawowych, takich powiedzmy, wersjach, z dwiema podstawowymi jednostkami. Albo to mogą być unity, czyli te masy rozpatrywane w skali tak naprawdę poszczególnych atomów czy cząsteczek. Jeśli sobie jednak rozpatrujemy reakcje chemiczne jako zjawiska dziejące się w pewnej dosyć większej, dosyć dużej skali, tak, no sobie tutaj rozpatrujemy już gramy tych substancji, czyli mamy tutaj pewne porcje proszku, to nam się dzieje gdzieś tam w laboratorium na stole, to nie używamy w tym wypadku unitów, bo to są jednostki opisujące skalę atomów, poszczególnych atomów. My tutaj nie rozpatrujemy sobie reakcji przebiegających pomiędzy jednym atomem żelaza i jednym atomem siarki, tylko pomiędzy porcją żelaza i porcją siarki. Więc zamiast unitów będziemy używali gramów na mol. Te wartości 56 gramów na mol, zaokrąglona wartość z 55,85 i wartość 32, zaokrąglona wartość z 32,07 gramy na mol, zapamiętajmy, że to są gramy na mol, przepisujemy sobie do naszej reakcji. Zapiszmy je sobie tutaj na górze. Odpowiednio dla żelaza 56, dla siarki 32. Wiemy więc, że 56 gramów żelaza reaguje z 32 gramami siarki. Dlaczego? Masa żelaza 56 gramy na mol. Wspominaliśmy sobie o tym, że tutaj 1 mol żelaza reaguje z 1 molem siarki. Masa mola żelaza jest 56 gramów, tak samo jakby 56 gramów reagowało z 30 gramami siarki. Tak? Czyli jedna masa molowa żelaza reaguje z jedną masą molową siarki, bo reaguje tutaj 1 mol żelaza i 1 mol siarki.
Zapisujemy sobie tutaj obok tego równania 56 gramów żelaza reaguje z 32 gramami siarki. To jest proporcja, tak? Akurat metoda proporcji w chemii jest bardzo często wykorzystywana, jest powszechną metodą, więc kluczowe jest, aby bardzo szybko się z nią zaznajomić już na tym pierwszym etapie pojawienia się jakiejkolwiek matematyki w chemii. Ta góra tej proporcji opisuje nam warunki idealne, warunki odczytane z równania. Na dole sobie natomiast zapiszemy nasze warunki, którymi dysponujemy na podstawie ilości substancji, jakie były podane w zadaniu. Zapiszmy sobie najpierw żelazo. 38,35 gramów żelaza. I mamy proporcję. Skoro 56 gramów żelaza reaguje z 32 gramami siarki, to 38,35 gramów żelaza reaguje z x gramów siarki, reaguje z naszą niewiadomą. Robimy więc sobie równanie 32 razy 38,35 równa się 56 razy x. Będziemy to sobie przekształcać, czyli x równa się 38,35 razy 32 przez 56. Tak? Metoda proporcji. Ostatecznie wychodzi nam z tej proporcji, że skoro 56 gramów żelaza reaguje z 32 gramami siarki, to 38,35 gramów żelaza przereaguje z 21,86 gramami siarki. Zwróćmy sobie uwagę na to, że ta ilość siarki, z jaką będzie nam reagowało to żelazo, te 38,25 gramów żelaza, przewyższa nam ilość siarki, która jest dostarczona w tym zadaniu. A co za tym idzie? Nasza siarka jest w niedomiarze, a żelazo jest w nadmiarze. I tak jak będziemy pamiętali ten przykład z omletem, jajkami i mlekiem, to będziemy wiedzieli, że skoro siarka jest w niedomiarze, to siarka jest tym elementem limitującym. I ona limituje nam ilość otrzymanego ostatecznie produktu. Więc ułóżmy sobie drugą proporcję, w której będziemy mieli znowu ten pierwotny stosunek reakcji pewnej ilości żelaza do pewnej ilości siarki, czyli 56 gramów żelaza reaguje z 32 gramami siarki. Ale w tym wypadku, skoro wiemy już, że siarka jest czynnikiem limitującym, to Do tej proporcji na dole, tej proporcji tutaj z zadania, wrzucimy sobie siarkę. Wrzucimy sobie nasze 20 gramów siarki znajdujące się w niedomiarze i wychodzi nam z tego równania, że 20 razy 56 podzielić przez 32 to jest nasze x i x równa się 35. Porównujemy sobie 35 do masy żelaza dostarczanej w zadaniu i widzimy, że ta masa żelaza tutaj jest większa niż masa żelaza potrzebnego, a tym samym będziemy mogli tę reakcję przeprowadzić w stosunku 35 gramów żelaza przereaguje z 20 gramami siarki. Ten tutaj nadmiar żelaza 3,25 gramów nie będzie w ogóle wchodziło do reakcji. Tak, to nie przereaguje. Ostatecznie będziemy mieli mieszaninę, której będzie nasz produkt końcowy i będzie ten odpad z żelaza 3,25 grama. I jeszcze pamiętajmy o tych 15% zanieczyszczeń. Tak? One też tam będą gdzieś w tej mieszaninie poreakcyjnej się znajdować, ponieważ w ogóle w tej reakcji nie uczestniczyły, ale nadal w środowisku reakcji będą. Co możemy zrobić dalej, co musimy zrobić dalej, to ostateczne policzenie ilości produktu. Aby policzyć ilość produktu, musimy sobie te częściowo uzupełnione o masę molową substratów równanie uzupełnić jeszcze o masę molową produktu, w tym wypadku siarczku żelaza. Masa molowa siarczku żelaza FeS to jest sumowana masa molowa żelaza i siarki, tak? Czyli jedna porcja, tutaj mamy 56 żelazo, 32 siarka, czyli jest to 56 plus 32, czyli 88. Znowu unitów, jeśli rozpatrujemy jedną cząsteczkę, gramów na mol, jeśli rozpatrujemy już reakcję, już jakiś proces. Wiemy więc, że po połączeniu 56 gramów żelaza z 32 gramami siarki otrzymamy 88 gramów siarczku żelaza. Wrzucamy sobie znowu proporcję. Skoro na 56 gramów żelaza otrzymujemy 88 gramów siarczku żelaza, 56, 88, to z 35 gramów żelaza, czyli tego żelaza, które nam tutaj do tej reakcji weszło, ile otrzymamy tego siarczku żelaza, tak? To nasze kolejne x, nasze kolejna niewiadoma. I znowu metoda proporcji, 35 razy 88 podzielić przez 56, to jest x, x równa się 55 gramów. Tym sposobem policzyliśmy sobie który z elementów uczestniczących w reakcji jest w nadmiarze, który jest w niedomiarze. Pamiętamy o tym, który z tych elementów będzie limitował ilość ostatecznie otrzymanego produktu i na podstawie tych obliczeń policzyliśmy sobie, ile ostatecznie produktu w wyniku tej reakcji możemy sobie uzyskać. Takie zadanie jest najbardziej podstawowym zadaniem związanym z reakcjami zachodzącymi niestechiometrycznie. Warto pamiętać o tym, że to zadanie może być na wyższych etapach, takie przykładowe zadanie może być na wyższych etapach konkursu skomplikowane, na przykład poprzez zapytanie ucznia niekoniecznie ile otrzyma w tej reakcji produktu, ale jaki jest skład mieszaniny poreakcyjnej. Pamiętajcie o tym, że w skład mieszaniny poreakcyjnej będzie wchodził produkt, 55 gramów produktu. Będzie wchodziło żelazo, które tam nie, ten nadmiar żelaza, który nam w tej reakcji nie uczestniczył, czyli te 3,25 gramów żelaza. I będzie wchodziło również 6,75 gramów zanieczyszczeń. Tak? Trzeba pamiętać o tym, że mieliśmy tutaj na samym początku odjętą pewną masę, która w ogóle do tej reakcji nie wchodziła. Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapisywania się na zajęcia indeksu w kieszeni. Zachęcam do przede wszystkim w ogóle zainteresowania się chemią, bo jest to naprawdę niezwykle fascynująca dziedzina, niezwykle fascynująca nauka. Przede wszystkim dlatego, że chemia jest po prostu wokół nas.
Spodobało Ci się to, co właśnie obejrzałeś lub obejrzałaś? Świetnie! Nauka z nami to gwarancja najbardziej efektywnych przygotowań do olimpiady. Zapraszamy do zapisów na nasze kursy. Możesz to zrobić, wchodząc na naszą stronę internetową, pisząc do nas na Facebooku, kontaktując się z nami mailowo lub telefonicznie. Do zobaczenia podczas nauki.